Ataki bestii miały miejsce na terenie nieistniejącej już dziś prowincji Gévaudan. Obecnie prowincja została podzielona pomiędzy departament Lozère i Haute-Ler. Obszar polowań potwora wynosił ponad siedem tysięcy kilometrów kwadratowych. Obejmował on lasy, pola oraz okolice gór. Według opisu zwierzę miało mieć futro koloru rdzawego z ciemnymi smugami, a na jego grzbiecie znajdował się czarny pas. Jego ogon miał być dłuższy niż wilczy, zakończony nietypową kępką. Mówiono, że atakuje potężnymi zębami oraz pazurami, a posturą przypominał byka. Świadkowie twierdzili, że bestia miała gnać lub nawet latać przez pola w stronę swoich ofiar. Królestwo Francji zasponsorowało wielkie łowy. Miały one na celu ujęcie zwierzęcia odpowiedzialnego za owe ataki. W regionie pojawiło się wielu żołnierzy, kilku szlachciców, wynajęto również elitarnych myśliwych oraz cywili. Dokładna liczba ofiar różni się w zależności od źródeł. Podaje się łączną liczbę dwustu dziesięciu ataków, z czego sto trzynaście kończyło się zgonami. Ciała dziewięćdziesięciu ośmiu ofiar były częściowo zjedzone. Większość ginęła przez rozerwanie gardła. Jeśli spodoba się Wam ten film, zapraszam do subskrypcji i lajkowania. I jak zawsze, dzięki za oglądanie. Pierwszy atak bestii z Gévaudan miał miejsce w lesie Mercoire, niedaleko miejscowości Langogne, we wschodniej części prowincji Gévaudan. Młoda kobieta, która wypasała bydło, zauważyła zwierzę przypominające wilka, ale nie będące nim, które zmierza w jej stronę. Byki będące w stadzie, które wypasała, wyczuły zagrożenie i zaatakowały drapieżnika, utrzymując jego w bezpiecznej odległości od dziewczyny. Kiedy zaatakował ponownie, bykom udało się całkowicie odstraszyć nieznane zwierzę. Zaraz po tym doszło do kolejnego tragicznego w skutkach incydentu. trzydziestego czerwca czternastoletnia Jeanne Boulet została zabita niedaleko wioski Le Huba w okolicach miasta Langogne. W fakcie zgonu jako przyczynę śmierci podano atak dzikiej bestii. Może to być dowodem na to, że nie była ona pierwszą ofiarą śmiertelną potwora, a jedynie pierwszą, która została zakwalifikowana jako taka. ósmego sierpnia doszło do kolejnego morderstwa. Tym razem dziewczyna pochodziła z wioski Mamejean. Obie ofiary zostały zabite w dolinie Allier. Od końca sierpnia aż przez cały wrzesień dochodziło do ataków w lesie Mercoire i jego okolicach. Ostatnie miesiące roku obfitowały w regularne incydenty, które wzbudziły grozę wśród lokalnej ludności. Bestia obrała za cel samotnych mężczyzn, kobiety oraz dzieci, rolników, którzy wypasali bydło na łąkach graniczących z lasami zlokalizowanymi w prowincji Gévaudan. Z raportów świadków wynikało, że monstrum celowało głównie w szyję lub w głowę ofiary. Niektórzy twierdzili, że miała nadprzyrodzone zdolności, że jest kuloodporna i że potrafi poruszać się na dwóch łapach jak człowiek. Choć warto pamiętać, że społeczeństwo tamtych czasów było wyjątkowo zabobonne. Pod koniec grudnia tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku pojawiły się plotki twierdzące, że za serią ataków może być odpowiedzialna para zwierząt. Bazowały one na fakcie, że do incydentów dochodziło w krótkich odstępach czasu. Były one zgłaszane niemal jednocześnie. Pomimo wielkich modłów zorganizowanych przez lokalnego biskupa, dochodziło do kolejnych napaści.
dwunastego stycznia tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku Jacques Portefaix, pochodzący ze wsi Villaret, został zaatakowany wraz z grupką swoich siedmiu dzieci. Dzięki pozostaniu w jednej zwartej grupie udało im się przetrwać napaść. Za ten heroiczny wyczyn zostali nagrodzeni, otrzymując sześćset pięćdziesiąt liwrów od ówczesnego króla Francji, Ludwika piętnastego. Król obiecał wtedy, że zrobi wszystko, aby schwytać bezwzględnego intruza. jedenastego lutego zamordowano dwunastoletnią dziewczynkę, której ciało zostało częściowo zjedzone. Przez kolejne miesiące bestia siała postrach wśród mieszkańców zamieszkujących prowincję Gévaudan. Od września tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku nastał okres względnego spokoju, który potrwał aż do marca tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego, kiedy ponownie zaczęto zgłaszać kolejne niepokojące incydenty, które z upływem miesiąca znacząco się zintensyfikowały. Przed kontynuacją opowieści chciałbym, abyście napisali w komentarzu, kto według was jest odpowiedzialny za morderstwa. Bestia czy człowiek? Dajcie znać, czy podtrzymujecie swój wybór pod koniec odcinka. A tymczasem wracajmy do naszej historii. Od kwietnia tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku wieść o bestii z Gévaudan rozprzestrzeniła się po Europie. Gazeta Courrier de Avignon oraz angielscy dziennikarze nabijali się z władzy królewskiej, która nie potrafiła poradzić sobie ze zwykłym zwierzęciem. To musiało zdenerwować króla, który postanowił stanowczo zareagować i pozbyć się problemu raz na zawsze. Do Gévaudan wysłano kapitana Duhamela z dragonów księcia Clermont, który przybył na miejsce wraz ze swoimi żołnierzami. I choć wykazywał się dużym zapałem, brak współpracy lokalnych pasterzy i rolników znacząco utrudniał jego wysiłki. Miał kilka okazji, aby zastrzelić bestię, ale niekompetencja jego przybocznych sabotowała jego starania. Ludwik piętnasty zgodził się, aby wysłać w rejon występowania bestii dwóch elitarnych łowców wilków, ojca o imieniu Jean-Charles de Enneval oraz jego syna Jean-François. Współpraca pomiędzy kapitanem Duhamelem a łowcami była niemożliwa ze względu na różnice w ich strategii dotyczącej polowania na zwierzę. Łowcy chcieli wytropić bestię i zakończyć jej żywot, pozostając w ukryciu, co miało zmniejszyć ryzyko ucieczki potwora. Natomiast strategia kapitana opierała się na organizowaniu większych grup, które polowały na bestie, nie zwracając uwagi na dyskretność ich poczynień. Te różnice sprawiły, że Duhamel został zmuszony do zrezygnowania z dalszych poszukiwań i wrócił do swojej kwatery głównej w Clermont-Ferrand. Ojciec z synem, odpowiedzialni teraz za ujęcie bestii, wykorzystywali podczas swoich poszukiwań osiem psów rasy Bloodhound, specjalizujących się w polowaniach oraz w tropieniu. De Enneval wraz z synem spędzili kolejne cztery miesiące na wybijaniu lokalnej populacji wilka euroazjatyckiego, który według nich miał być odpowiedzialny za te zbrodnie. Kiedy mimo to ataki nadal występowały, zostali oni odwołani. dwudziestego drugiego czerwca w ich miejsce przybył królewski porucznik łowów wyposażony w arkebuz, czyli długą strzelecką broń palną. jedenastego sierpnia dwudziestoletnia Marie-Jeanne Vallet, będąca służącą lokalnego proboszcza, przechodziła przez kładkę nad małym strumieniem w towarzystwie innych kobiet.
Gdy niespodziewanie na ich drodze stanęło bezwzględne zwierzę. Kobiety cofnęły się o kilka kroków, ale bestia rzuciła się na Marie-Jeanne. Ta zdołała ugodzić napastnika w pierś swoją włócznią. Zwierzę spadło do rzeki i zniknęło w lesie. Historia dość szybko dotarła do Antoine, który udał się na miejsce zdarzenia. Odnalazł włócznię pokrytą krwią i stwierdził, że odnalezione ślady przypominały te pozostawione przez bestię Gévaudan. W liście do Saint-Florent, ministra Domu Królewskiego, porównał Marie-Jeanne do Joanny d'Arc. Nadał jej wtedy przydomek Dziewica z Gévaudan. dwudziestego pierwszego września Antoine zabił dużego wilka szarego. Był wysoki na około osiemdziesiąt centymetrów, długi na metr siedemdziesiąt i ważył sześćdziesiąt kilogramów. Antoine miał wtedy stwierdzić, że nie widział jeszcze tak dużego wilka i był przekonany, że jest to zwierzę odpowiedzialne za terroryzowanie lokalnej populacji. Liczne ofiary miały potwierdzić, że jego cechy fizyczne przypominają te, które zostały zaobserwowane u bestii z Gévaudan. Marie-Jeanne miała zauważyć bliznę, która powstała po ciosie, który zadała bestii swoją włócznią. Po sporządzeniu raportu François Antoine przetransportował truchło bestii do Saint-Fleur, gdzie przekazał je Monsieur de Montluc. Następnie udał się do Clermont-Ferrand, gdzie zwierzę zostało wypchane. Opuścił Clermont-Ferrand dwudziestego siódmego września, aby pierwszego października dotrzeć do Wersalu, gdzie został okrzyknięty bohaterem. Ciało zwierzęcia zostało wystawione na pokaz w Jardin du Roi, a w międzyczasie Antoine udał się do lasu w Auvergne, gdzie unieszkodliwił samicę wilka oraz jej szczenię. Po powrocie do Paryża François Antoine został sowicie wynagrodzony, otrzymał dziewięć tysięcy liwrów, zyskał sławę oraz otrzymał kilka tytułów. W listopadzie nie odnotowano żadnych incydentów związanych z bestią, choć pojawiały się plotki, jakoby prześladowca ludzi z Gévaudan powrócił. drugiego grudnia dwóch chłopców w wieku sześciu i dwunastu lat zostało zaatakowanych. Zwierzę jako cel obrało najmłodszego z nich, ale dzięki odwadze starszego udało im się ujść z życiem. Niedługo potem nastąpiła kolejna seria napaści, których rezultatem były kolejne śmierci mieszkańców regionu La Bessère, Sainte-Marie. Do początku tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku zdarzenia te miały charakter epizodyczny i nikt nie był pewny, czy można je przypisać bestii, czy zwykłym wilkom. Jednak Monsieur de Montluc w liście napisanym pierwszego stycznia tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku do urzędnika regionu Auvergne nie miał wątpliwości, że prześladowca lokalnej ludności powrócił. Urzędnik poinformował króla, który nie miał ochoty słuchać o groźnej bestii, która została poskromiona przez jego sługę. Od tego czasu sprawa w gazetach ucichła i nie donoszono już o incydentach na terenie Gévaudan. Niezidentyfikowane zwierzę zdawało się zmienić swoją strategię polowań. Było o wiele bardziej ostrożne, co skutecznie utrudniło odnalezienie bestii przez tropiące je grupy. Częstotliwość ataku zmniejszyła się, a taki stan rzeczy trwał aż do początku roku sześćdziesiątego siódmego.
Wraz z przyjściem wiosny zwierzę zaczęło ponownie prześladować lokalną ludność. Ludzie prowincji Gévaudan byli całkowicie bezradni i jedyne, co im pozostało, to modlitwa. Ostateczny kres panowania bestii z Gévaudan miał zakończyć lokalny łowca o imieniu Jean Chastel. Zakończył żywot zwierzęcia na stokach góry Mont Mouchet podczas łowów zorganizowanych przez markiza d'Apsy dziewiętnastego czerwca tysiąc siedemset sześćdziesiątego siódmego roku. Ciało zwierzęcia zostało przewiezione na koniu do zamku Château de Besque należącego do markiza. Chirurg doktor Boulanger przeprowadził autopsję bestii, podczas której stwierdził, że istota ta przypomina cechami wilka, ale nie jest w stanie ostatecznie stwierdzić, do jakiego gatunku należy zwierzę. Ciało bestii zostało wystawione na pokaz w zamku markiza d'Apsy, a następnie trafiło do Paryża, gdzie miało zostać pokazane królowi Ludwikowi. Sługa markiza o imieniu Gilbert zatrzymał się wraz ze szczątkami zwierzęcia w hotelu pana de la Rochefoucauld. Król, nie będąc obecny w Paryżu, wysłał badacza przyrody pana de Buffonoto, aby sprawdził, czym tak naprawdę jest tajemnicza bestia. Według jego ekspertyzy był to sporych rozmiarów wilk, który nie wykazywał nietypowych cech fizycznych. Niestety, ale nie zachowała się żadna dokumentacja przeprowadzonej analizy. Dodatkowo nie są znane dalsze losy szczątków bestii Gévaudan. Spekuluje się, że zostały one pogrzebane na terenie hotelu pana de la Rochefoucauld, który został zburzony w roku tysiąc osiemset dwudziestym piątym. W niektórych źródłach przewijała się informacja, jakoby Jean Chastel, odpowiedzialny za wyeliminowanie bestii, mógł mieć coś wspólnego z morderstwami. Francuski autor Michel Louis w swojej książce Bestia z Gévaudan z dwa tysiące pierwszego roku przedstawił hipotezę, w której bestią miały być psy wytresowane przez Jean Chastela i jego synów do polowania na ludzi. Dowodem na to miały być relacje świadków, którzy wspominali o swojego rodzaju pancerzu bądź kostiumie, który pokrywał ciało zwierzęcia. Istnieje również hipoteza o tym, że za atakami mógł stać młody lew bądź hiena, która uciekła z kolekcji lokalnego arystokraty. Niektóre opisy zwierzęcia mogły sugerować, że może być to któreś z tych zwierząt. Trzecia hipoteza, która jest również najbardziej propagowana przez współczesnych badaczy, ma związek z wilkami, które w tamtych czasach były prawdziwą plagą. Wielokrotnie ludzie padali ofiarą tych zwierząt, a według badaczy nadnaturalne opisy miały zostać spotęgowane przez wszechobecną panikę oraz histerię, która nie pomagała zachować trzeźwego umysłu. Moja osobista teoria jest miksem hipotez o atakach wilków oraz działalności człowieka. Myślę, że bardzo prawdopodobne jest to, że ktoś z mieszkańców prowincji Gévaudan postanowił wykorzystać lokalne ataki wilków jako przykrywkę do swojej zbrodniczej działalności. Warto zadać sobie jednak pytanie, dlaczego bestia zaprzestała swoich ataków akurat po wyeliminowaniu jej przez Jean Chastela? Może przewaga znajomości terenu sprawiła, że poradził sobie lepiej niż wysłani przez króla słudzy? A może Jean Chastel był w jakiś sposób zaangażowany w te morderstwa?
Niestety, ale historia o bestii z Gévaudan pochodzi z osiemnastego wieku, więc jest bardzo mało prawdopodobne, że poznamy prawdę, kto był odpowiedzialny za tę serię morderstw. Chciałbym polecić Wam film Braterstwo Wilków z dwa tysiące pierwszego roku, który dość fajnie przedstawia historię o bestii z Gévaudan. W rolach głównych występuje Monica Bellucci oraz Vincent Cassel, więc jeśli gdzieś Wam umknął, to naprawdę polecam. Na koniec chciałbym zapytać Was o Wasze zdanie na temat tej historii. Kto według Was był odpowiedzialny za prześladowanie lokalnej ludności? Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Do następnego filmu już za tydzień.